No siemka, już mi się ten, ten filmik regeneruje, czy tam stawia po prostu na kanał. A właśnie w tym czasie pomyślałem sobie, że nagram kolejny odcinek jeszcze, gdyż mogę tylko, mówię, nagrywać mm, filmiki w dziesięć minut, to po prostu będzie dużo odcinków takich dziesięciominutowych z tej gry, tak? By dać powrót kanału C D i tak dalej, no już to będzie naprawdę taki, prawda, to jest, powiedzmy, że jest jeden, prawda, filmik, tylko taki C D, no, ciąg dalszego filmiku, tak? No. Mm. A tu nagrywam filmik po filmiku, ten mi się przerwie i daję kolejny, więc powiedzmy, że będzie jeden taki długi filmik, dzisiaj będę sobie właśnie nagrywać. Taki wiele dziesięciu minutówek, to a mi to wkurza takie, ale to trudno, nie, nie, nie mogę inaczej, nie mam póki co lepszego sprzętu nagrywania, z Bandicama korzystam. Może mi kolega ściągnie lepszy, coś wymyśli, nie wiem, żebym mógł dłu-, dłuższe filmiki robić, a nie, a nie dziesięciominutowe. No dobra, no. To, to co się działo. Hmm. Musimy to do zera spać, na razie jest dwa i osiem. Po chuj buduję to co. No. Hmm. <coughs> Hmm. Nie, bo nie wolny handel, no. Polacy nie są chętni do współpracy. Paszki, cebulaczki. Ta gra chyba będzie idealna do takich luźnych rozmów. Takie przeczucie.
No i właśnie to was będzie interesowała ta historia tutaj yy, tego kraju, też wirtualnej Brandenburgii i tak dalej. Napiszcie mi to, żebym nagrywał więcej tej Europy. Nie wiem, w końcu za którymś razem to już to się nie, nie będzie wtedy nazywało powrót kanału, tak? Tylko już po prostu z Europy, tak? Eee, po prostu Europa Universalis tam pierwszy odcinek, drugi i tak dalej. To, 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 cały czas trzecia lądowa. Dopiero będzie w tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym czwarta. Nawet tysiąc czterysta szósty, prawie, prawie siódmy rok. Możemy tak otworzyć sobie tylko takie jednostki. Na razie. Taką no, to ma. Ale chyba średniowieczna piechota łacińska jest lepsza od tych halabardniców, tych halabardnicy, halabardnicy chyba bo tak no się czyta. Ma atak jeden w moralach i morale jeden. No na razie tylko to jest taka słaba armia, to ma dwa w ataku, a ten, ten tak, a ta jest tak równomierna, w obronie jeden, w ataku jeden. No już niech będzie dwa atak, no i mamy nasze rajzy i rycerze ładnie to był w starcie, tak. No jak widzicie zresztą. No. Niech będzie tak, tak klasycznie. Właśnie tylko mamy dwie do wyboru. Siedem jednostek, mam trzy jazdy, pięć piechoty. Możemy sobie usunąć jedną jazdę, bo jazdy zawsze musi być trochę mniej niż piechoty. No. I, i, tak, to, to, drogie do utrzymania jest ta armia, no, trochę się państwo. Tak z minus jeden saldo. Żeby to jakoś się trzymało. Kupy. Może być le-, lekko na minusie, dobra, proszę, czas. Się wydaje, że jeszcze na tym odcinku nie, nie dojdzie do tej wojny z Pomorzem. Właśnie zrobię sobie do Pomorza i mieć dostęp do, do Bałtyku, tutaj takim w miarę silnym państwem. Tylko muszę mieć armię ku temu. I gospodarkę, i sojuszników. Mam Krzyżaków, tylko oni są osłabieni, zdoby, prawda? Tutaj w armię zdobyli Węgrzy i może się będziemy trzymać razem z Krzyżakami.
Coś z Polską, jest też sojusz. Ale to ci Polacy nie chcą za bardzo. Krzyżacy chcieli, mam z nimi sojusz już trochę, kilka lat. I tak to wygląda. Mm. O, możemy budować Konstambol już. To daje, większa produkcja się to, niech się zwiększy. Tu niech się buduje. W czterech prowincjach. Niech, dobra, to, to się lejemy. Się produkcja zwiększy. Się to rozbudowuje państwo. A, to się handlem zajmiemy. Cały czas handlu zapomniałem. No to już, dobra, Lubeka. A tam Lubeki niech idą kupcy. Muszę mieć dobre stosunki z Hanzą, żeby nas nie, nie blokowali. Nie, nie opuszcza Ligi Handlowej. Proszę, dobra. Raz tylko, żeby... I dobra. Polska póki co jest niepotrzebna. Później będzie, wiem, ale póki to nie jest.
Nawet nie możemy statków jeszcze budować, więc nie mamy dostępu do morza. Żeby mieć do morza trzeba mieć statki, trzeba musi prowincja narodowa, a żeby była prowincja narodowa, po podbiciu musisz pięćdziesiąt lat poczekać. To za, dopiero jeszcze trochę, trochę sobie będziemy mieli flotę. Później po morze zdobyć. O, tu chodzi, czyż mamy na... No, dobra. Już trochę hajsów. Niech się może leciutko rozwija teraz ta morska. Mam tutaj trzydzieści jeden hajsów. No niech tak on się rozwija. O, okej, dobra. Dobra. jeden siedem.